Pamiątki po Janie Pawle drugim rozsiane są po całej Polsce, w tym te dotyczące jego wielkiej pasji, jaką było narciarstwo. Tymczasem komplet nart z butami, wiązaniami i kijkami, na których szusował w latach sześćdziesiątych jeszcze wtedy kardynał Karol Wojtyła, przechowuje mieszkaniec Szklarskiej Poręby.
W sześćdziesiątym trzecim roku Tadeusz Styczeń, salwatorianin, tak jak mój kuzyn Wojciech Kowalski, zdawał egzamin u Karola Wojtyły i kupił mu nowe narty, nowe buty, nowe kijki. Te stare kazał zabrać. No więc Tadeusz Styczeń wziął te narty do siebie, ale że byli kolegami z moim kuzynem Wojciechem, Wojciechem Kowalskim, mówi: Wojtek, mówi, weź te narty do siebie, mówi, bo ja nie mam gdzie je trzymać. Wojtek wziął, przywiózł do domu, do ojca i rzucił na strych. Jego brat Jan Kowalski, który jest w tej chwili współwłaścicielem tych nart, mówi: słuchaj, weź to do siebie, u mnie będą leżeć na strychu, mówi, no do czego mi to potrzebne. Więc przywiozłem tutaj i powiesiłem, żeby ludzie mogli sobie oglądać te narty.
Narty zostały wyprodukowane z drzewa hikory przez firmę Zubek i posiadają numery seryjne. Ciekawostką stanowią kijki, na których widnieje pewien drucik zapleciony przez kardynała Wojtyłę.
Co jeszcze? Opowiadał mi kuzyn Wojciech Kowalski, że razem jeździli na nartach i on sobie nawet drucikiem przywiązywał opaskę przy kijkach. I ten drucik nawet, mówi, to jest jeszcze przy mnie przywiązywany. Także to jest stuprocentowa pewność tych nart.
Swoim skarbem pan Bernard starał zainteresować muzea poświęcone Janowi Pawłowi drugiemu.
Dzwoniłem do Krakowa i mówię, że mam takie w posiadaniu narty. No po prostu tak jakby mi nie uwierzyli, że jak to ma jakiś tam gościu narty po tylu latach, to na pewno jakieś zwykłe narty. Ja powiedziałem, że nie, no oryginały, na pewno oryginały sto procent, dlatego że z dobrych źródeł wiem, że to oryginał. No to niech pan przyjedzie, pokaże, mówi jej, będziemy oglądać, nie? Ja mówię, że nie, nie mam czasu jeździć, jak chcecie, to proszę bardzo przyjechać tutaj.
Jak do tej pory nikt się nie pojawił i być może to dobrze, bo każdy, kto przyjedzie do Szklarskiej Poręby i odwiedzi hotel Jagna, może na własne oczy zobaczyć pamiątkę po Janie Pawle drugim.